O, idzie, idzie.
Tym, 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 tym.
Czy to już się kameruje, panie Marcinie?
Się kameruje. Ja się witam z szanownym państwem po długiej przerwie.
Jak głos?
No jak słychać, czyli temacik taki mamy na dzisiaj. Polacy za granicą, Emilka, nie?
<laughs> No, byliśmy nawet w takim odcinku w programie o takiej nazwie.
Ale to dzisiaj nie chodzi o program w telewizji na Polsacie, tylko chodzi bardziej o Polonię za granicą, a konkretnie to, co się dzieje na grupach, na mediach społecznościowych polskich tak zwanych.
Co robią i jak się zachowują. To będziemy tak się śmiać trochę sami z siebie, tak? Na to wychodzi jako Polacy.
No bo słyszałem od ciebie ostatnio, konkretnie wczoraj, że coś cię tam bardzo wkurwi.
W ostatnim czasie zauważyłam po prostu nagminnie na przeróżnych grupach w internecie, na Facebooku głównie, że ludzie dodają ogłoszenia dotyczące sprzedaży nieruchomości, nie podając ceny tej nieruchomości.
Mhm. Ojej, a czemu tak robią?
I wkurwia mnie to maksymalnie.
Ale co, czemu tej ceny nie dają? O co chodzi?
No nie dają ceny, no bo tak, raz, że jest tutaj już na maksa drogo i pewnie boją się, że w komentarzach zostaną wyśmiani, że jakakolwiek agencja czy indywidualny agent próbuje tą nieruchomość sprzedać za tyle i tyle pieniędzy, ale tak zwane niech wygra najdroższy, nie?
No bo tak by było. Mhm.
Że oni każą pisać komentarze i każdemu wysyłają tą cenę na priv i mi się wydaje, że mogą każdemu wysłać tą inną cenę i po prostu szukają osoby, która serio da się naciąć na to, że zapłaci za coś tam 100 tysięcy więcej.
No. To znaczy, ja po części rozumiem, czemu tak robią, bo już tak rzeczywiście było, że wrzucali te wysokie ceny, typu jakaś tam rudera bez dachu, 250 tysięcy.
No to jest standard obecnie tutaj.
No i w komentarzach gówno burza oczywiście. Ludzie wkurwieni, co wy w ogóle robicie, co wy stawiacie. No i taką praktykę sobie agenciki wymyśliły, że teraz nie piszą cen.
Tak. Dla mnie jakiekolwiek ogłoszenie bez ceny to tak naprawdę mija się z celem, bo to wtedy nie jest ogłoszenie, bo nie ma w nim najważniejszej rzeczy.
No, stara, czyli oni sobie jakby pracy dokładają przecież, no jak nie napiszą tej ceny, to im 100 osób napisze, o jaka jest cena, no to wtedy oni im napiszą, dobra, jest cena <laughs> 200 koła, no i co im to da, że muszą odpisać 200 razy?
No tak, ale właśnie o to chodzi. To, że muszą każdemu wysłać cenę prywatnie, zamiast umieścić ją w ogłoszeniu, no to trochę mija się z celem, bo to jest serio dokładanie sobie pracy.
Bez sensu. No, a poza tym mam takie pytanie, nie?
<laughs>
Jak na Idealiście czy innym portalu muszą wstawić tak czy siak cenę, bo tam się nie da chyba wstawić bez ceny, to na jaki chuj oni na Facebooku tego nie dodają? Nie rozumiem tej logiki w ogóle.
Czyli od wczoraj wprowadziłam nową zasadę na mojej grupie, która nazywa się, to jest również twoja podobno też.
Jakiej grupie? Właśnie, powiedz o grupie trochę. No to ale to powiedz szanownemu państwu nowemu, jaka jest, o co chodzi w ogóle.
<laughs> Już mówię. Jedyna nowa zasada, jaka będzie obowiązywać na grupie Teneryfiarze, Polacy na Teneryfie, to jest taka, że Jakiekolwiek ogłoszenie, czy to jest sprzedaż nieruchomości, czy wynajem nieruchomości, czy sprzedaż, kurde, auta, czy zabawek dla dzieci, ma być cena w ogłoszeniu, bo ja po prostu osobiście nie toleruję ogłoszeń bez ceny, nie wiem, mam na to alergię.
Tak.
Jak widzę, co <laughs> ja będę to sprawdzać, będę pisać wtedy komentarze, a gdzie jest cena.
Już widzę, kto to będzie sprawdzał.
Mam coś takiego pod tytułem, jak to mówi nasz kolega, Emila się odpala, nie?
No.
Ja po prostu wtedy buzuję, gdzie na ogół jestem osobą spokojną.
Tak. Ale powiedz ogółem o co tej zaproś państwa szanownego na grupę, przecież oni nie wiedzą, co to za grupa.
No przecież już powiedziałam, w każdym odcinku o tym mówimy.
No to powiedz jeszcze raz.
Grupa rozwija się prężniej niż
Nie, powiedz zapraszam i całe te pierdolenie, nie?
Zapraszam wszystkich szanownych Państwo, <laughs> tak się mówi?
Tak, tak.
Do dołączenia do grupy na Facebooku, grupa założycieli kanału YouTube Teneryfiarze o takiej samej nazwie, czyli Teneryfiarze, kropka, Polacy na Teneryfie.
No i po co ta grupa, Emilka, po co powstała?
Ta grupa jest po to, że tam nie ma żadnych układów, żadnego kolesiostwa, nie przechwytujemy postów dla siebie, tylko każdy może tam ogłaszać, co chce i jak chce.
Mhm. Ogólnie dzisiaj dużo usłyszycie, co się dzieje na tych grupach polonijnych. No i pierwszy taki mechanizm, który jest stosowany praktycznie wszędzie, to jest zatwierdzanie przez administratora, co nie? I powiedz, Emilka, jak ten scam jest wykorzystywany w praktyce?
Chodzi o to, że jakikolwiek post, że ktoś poszukuje wynajem samochodu albo wynajem mieszkania na wakacje, no to taki administrator przechwyca sobie ten post dla siebie i jeśli ma taką usługę na Teneryfie, no to wiadomo, że ten post nie ukaże się na światło dzienne do całego ogółu tam uczestników, tylko po prostu będzie zabrany.
Mhm.
Po to głównie jest zatwierdzanie postów, ale to, no dobra, no to jeszcze powiedzmy może rozumiem, ale to poczekaj.
No. No nie, ja tego nie rozumiem, ja tego nie rozumiem, bo też tajemnicą nie jest, że większość grup, które widzicie na fejsie, są własnością w cudzysłowie kogoś, kto ma agencję wycieczek. I oni siebie zwalczają nawzajem, żeby nie wrzucali sobie nawzajem na grupy reklam konkurencji, tak?
Tak, a tych polskich agencji turystycznych na wyspie jest całkiem dużo i powiedzmy, że każda ma swoją grupę i teraz tak, jak ktoś jeden ogłosi na grupie u swojego konkurenta, to jest automatycznie blokowany na tej grupie, no i też o to są ciągle jakieś tam waśnie i takie pogaduszki pod tytułem, że no jednak konkurencja się gryzie.
Uff. No. No. Słabo. No. W skrócie, to jak polegacie na jednej grupie, Polonię na Teneryfie, żeby coś szukać, to miejcie na uwadze, że tam jest jakiś administrator, który nie jest bezstronny, nigdy praktycznie nie jest bezstronny, który chce swoją prywatę tam uskuteczniać, promować swoje oferty, tępić oferty konkurencji.
Nigdy nie jest.
Tak naprawdę to, co widzicie, to jest, nie wiem, 1/10 tego, co byście tak naprawdę zobaczyli, nie?
I jeszcze tutaj jedną rzecz chcę podkreślić. Do takiego wniosku doszliśmy niedawno jako youtuberzy, że my w tym całym świecie polonijnym na Teneryfie będziemy starali się być bezstronni.
No.
Czyli my mamy jakby prawo nagrywać kogo chcemy, jak chcemy, nasza grupa nie będzie ustawiona i nie będzie przekupiona.
Tak, mój kanał też nigdy nie będzie własnością jakiegoś konkretnego biura wycieczek, agencji nieruchomości, kogoś, kto wynajmuje auta. Ja chcę mieć prawo pójść do każdej ciekawej osoby, z nią usiąść, pogadać, pokazać, co ma ciekawego.
Dokładnie.
Słuchaj, kolejna taka praktyka to jest opłata za to, że się ogłaszasz na danej grupie. Typu ktoś ma jakąś dużą grupę, no i dobra, mówi, o nie chcę spamu, chcę, żeby to była dobra jakość, no to już nie chcę, żeby każdy tam się ogłaszał codziennie po 100 razy, tylko nie wiem, chcesz się tam ogłosić, to on pobiera na przykład 40 euro za tydzień i tam się można ogłosić 2 razy, co nie?
Tak. To też jest norma, na wielu grupach to istnieje i to już jest dla mnie trochę przegięcie pały, no nie będę ukrywać, bo znaczy tak w ogóle to jest, mi się wydaje, całkowicie niezgodne z polityką nawet i Facebooka, nie?
No, też mi się tak wydaje.
Żeby brać kasę za ogłaszanie się na jakiejkolwiek grupie, bo przypomnijmy sobie te 10 lat temu, czy ile lat temu te grupy w ogóle weszły do użytku. Z założenia one miały służyć do pomocy, tak?
Tak.
I jeśli nawet promujemy tam jakiś biznes, no to okej, ale z założenia ani administrator nie powinien brać za to pieniędzy, ani wy nie robić tam nie wiadomo czego przez to, że do was klienci przychodzą właśnie z tej grupy, co nie?
No. No, szczyt tego wszystkiego jest taka jedna grupa, gdzie macie w zdjęciu w tle cennik w ogóle, macie centralnie napisany kurwa cennik, ile trzeba wyłożyć adminowi, żeby móc się tam ogłaszać.
<laughs>
No dla mnie to jest patola.
Tak, my jako osoby, które kiedyś też miały biznes, no i uczestniczyły w tym precedensie, że klienci do nas trafiali z grup na Facebooku, no to już wtedy dostaliśmy alergię na to, że trzeba płacić za ogłoszenia na niektórych grupach.
No tak. Tak. Ale zobacz, jednak presja, żeby to w tym brać udział, jest na tyle duża, że jak ktoś ma nową firmę i tak dalej, to praktycznie nie ma wyboru. No bo jakie ma inne metody ogłaszania się w nowoczesnym świecie jakiś mały przedsiębiorca?
No, przerąbane.
To jest masakra.
Ale wiecie też, co tak zauważyłam ogólnie na przestrzeni ostatnich kilku lat, że tak naprawdę całe te social media, grupy czy tam marketplace już nie działa tak dobrze jak kiedyś.
Nie.
Coraz trudniej jest wybić się z nowym biznesem właśnie na social mediach. I tak naprawdę z tego, co ja obserwuję, to znacznie lepiej mają się biznesy, które nie polegają 100% na pozyskiwaniu klientów z social mediów.
Tak.
To jest taki mój osobisty wniosek, no bo wiadomo, mam dużo znajomych, którzy robią przeróżne rzeczy w internecie i to, co ja od nich słyszę i na bazie swoich doświadczeń, naprawdę wskazuje na to, że to social media spadają, o tak, równia pochyła.
No tak, tak. Ej.
No dobra, teraz może przejdźmy już do takich bardziej szczegółów, bo to były takie ogóły, czemu te grupy są słabe.
No, jak widzę, masz jakiś harmonogram w głowie, dobrze.
No mam, bo co tam można na tych grupach wyczytać, bo już wiecie, że to, co tam się ukazuje, nie jest do końca wolnym takim rynkiem, tylko się ukazuje wybiórczo. No i czego się tam można dowiedzieć? Na przykład jest sobie nieruchomość na sprzedaż, tak? I ktoś tam pisze, że na przykład da się tam zrobić wszystko. I czy da się tam zrobić na przykład wszystko, Emila?
Bez porady osób, które siedzą w tej branży, nie dowiecie się tego na 100%, a już tym bardziej na Teneryfie trzeba być wyczulonym na maksa, bo może być taka sytuacja, że nawet właściciel, Kanaryjczyk czy osoba z jakiegokolwiek innego kraju naobiecuje Wam, że tam możesz postawić cuda na kiju na tej działce, a później się okaże w urzędzie, że nic nie można.
Tak. Mhm. No to pierwsze co? No. I to pokupnie się okaże i będzie to wasz problem.
I to pokupnie.
Mam dla ciebie takie pytanie dodatkowe.
No.
Czy poznałaś do tej pory agenta na Teneryfie, który miał 100% wiedzy, czyli umiał wszystkie problemy zobaczyć, wychwycić i tak dalej?
Odpowiedź brzmi nie.
Nie, ja też nie.
Nie ma tu agentów nieruchomości, którzy w 100% ogarnialiby kupno działek.
Wszystko.
Poza tym działki, wiadomo, dzielą się jeszcze na różne, więc to też jest temat rzeka.
Ale Emilka, oni nawet wszystkiego z mieszkaniami przecież nie ogarniają.
Znaczy może taki jest, ale jeszcze go nie poznałam, ale za to znam Ciebie i Ty <laughs> ogarniasz ten temat lepiej niż ktokolwiek inny.
Nie. No nie chwaląc się, ja z działek chyba więcej już wiem niż nie jeden agent, ale wiecie, to chodzi mi o to, że nie, że ja wszystko wiem, tak? Nie chodzi mi o to, że ja wszystko wiem, tylko że te osoby nie powinny udawać, że są ekspertami od wszystkiego, bo na Teneryfie uważam, nie da być się ekspertem od każdego rodzaju nieruchomości, tak?
No.
Chcę podać taki przykład. Chcecie kupić mieszkanie na wynajem turystyczny, tak? Typowo pod wakacje. No i tam wam mówią, o kupcie sobie to, będziecie sobie wynajmować przez Airbnb i tam też możecie mieszkać. A tutaj niespodzianka, nie? Słuchaj, przeczytałem taki artykuł ostatnio z Gran Canarii, że jakiś wysoki tam sąd w Hiszpanii orzekł, że tam jest taki kompleks, który ma w statucie, że wszyscy właściciele, nawet jak to mieszkanie jest wasze, mogą tylko wynajmować innym przez recepcję, tak?
A to tak, to słyszałam, że na Teneryfie też są takie kompleksy.
No i wyobraźcie sobie, że jakiś agent zapomni wam tego powiedzieć, albo wam powie, no teoretycznie to tak jest, ale każdy wynajmuje, bo też prawda, że ludzie tak czy inaczej to robią.
No. W kwestii wynajmu wakacyjnego trzeba też bardzo prześwietlić nieruchomość, bo tutaj każda spółdzielnia mieszkaniowa może mieć inne wytyczne.
No. No. I co też się okazało w tym artykule, czemu ci w ogóle właściciele poszli razem do sądu się o to sądzić i przegrali, słuchajcie, przegrali.
Ha.
I sądzili się też o to, że w swoim mieszkaniu mogą przebywać tylko 2 tygodnie w roku, słuchajcie.
Tak mało? Ja słyszałam, że są kompleksy, że tylko 2 miesiące i to też mi się wydawało mało.
Tak. Tak, czy tam 2 miesiące.
No.
Tak, ale tam był jakiś taki myk, że jeśli to jest mieszkanie w kompleksie wakacyjnym, na wynajem wakacyjny, to jest limit roczny, ile czasu tam możecie przebywać.
Tak.
Wyobraźcie sobie to w ogóle. Teraz <laughs> przykład w drugą stronę, nie? Na przykład ja ogłaszam sobie działkę mojego sąsiada.
No i piszę tam, co można na niej wybudować, bo się da, poznam agronoma, architekta, geodetę i wszystko sam załatwiam w urzędzie i u notariusza, więc piszę im, co tam można zrobić.
I chodzisz do urzędu gminy.
Można zbudować tyle metrów i tak dalej.
Tak, bo masz tę informację od agronoma, czyli to już jest potwierdzone.
No.
To nie jest wyjęte z Marcina palca.
I Od razu komentarze na dole od pokazywaczy mieszkań, bo ja mam takie na to sformułowanie, że to są pokazywacze mieszkań, czyli agenci polscy na południu. Próbują mi tam wmówić, że nie, tam się nie da nic zrobić, nawet barbecue się nie da zrobić, stara.
No a skąd oni to wiedzą? A oni byli w urzędzie tej gminy, gdzie jest ta działka zarejestrowana?
No. <laughs> No nie, właśnie widzicie, do czego zmierzam.
No kurde.
Jest taka też zawiść jakaś w polskiej społeczności, że to nie jest tylko dobra, wrzucę swoje i tyle, ale to jest jeszcze dowalę komukolwiek, kto wchodzi na mój kawałek, w cudzysłowiu, Teneryfy, tak?
Dogryźć. No.
No, gdybym nie miał licencji na budowę swojej działki, to bym się raczej nie chwalił, że buduję 60 metrów, tak?
<laughs> To też.
No, Nie, dobrze jest.
<laughs> Przysuń się trochę. To ty się dzisiaj odsuwasz od kreseczki.
To ty masz być tu za linią, nie tu.
No ja dobrze stoję.
Tu. Tu.
No dobra, no.
No.
<laughs>
Wracając do zapewnień na przykład agentów nieruchomości, że wszystko się da i nie ma problemów, nie? No ale co na przykład z Okupas?
Rząd hiszpański też jest wielkim hipokrytą, bo chwali się, że pomaga właścicielom, żeby coś zrobić z problemem i tematem okupas, no a w rzeczywistości w ogóle jakie się dzieją akcje.
No. Taki sławny koleś, którego nie pamiętam jak się nazywa teraz, ale ostatnio miał taką akcję.
A tutaj, na Teneryfie.
Tak, w San Isidro pod Granadillą był jakiś kompleks, gdzie tam było tych okupasów od cholery. No i w końcu ten koleś wziął całą tą swoją mafię antyokupas, przyjechał tam od rana i powiedział, że dobra, macie do wieczora, żeby się stąd zawinąć,
Czajcie, jaki motyw w ogóle, przez to, że tu jest takie...
albo was po prostu wypierdzielimy przez drzwi. I w ogóle, słuchaj, zatkali im odpływy od kibla, <laughs> wyłączali im wodę i chyba też zamurowali im część w ogóle wejść, żeby nie mogli tam wejść czy wyjść, co nie?
Widocznie ten patent działa. <laughs>
I co się stało, słuchajcie? Policja dała temu typowi zakaz wstępu do całego San Isidro i dwóm jego pracownikom, nie? I stanęła jakby po stronie.
No czyli został ukarany za to, że chciał wyrzucić okupas. Jeśli kiedykolwiek przyszedłby wam do głowy tak zajebisty pomysł, że kupicie nieruchomość w Hiszpanii, to ten temat pod tytułem okupas to powinien być temat numer jeden, którego najbardziej powinniście się obawiać tak naprawdę, bo ja już słyszałam z pierwszej ręki, że ktoś miał okupas na chacie i to jest naprawdę, no delikatnie mówiąc, przerąbane.
No. A w sumie wątek tego odcinka to jest Polacy za granicą i tematy związane z Polonią.
Tak.
I uwaga, są też Polacy Okupas.
O, jak o tym usłyszałam, to włosy mi dęba stanęły.
No.
Miałam taką pewną styczność. No i taka tutaj moja prośba i ostrzeżenie. Please, nie róbcie czegoś takiego, że tutaj Polacy mają nieruchomości i wy tu wbijacie jako Polak, idziecie do Polaka na chatę i wyjebujecie mu hasło pod tytułem, że robicie mu okupas.
Tak.
To już jest po prostu najgorsze, co kogoś może spotkać na emigracji, nie?
To jest szczyt.
Żeby Polak Polakowi wyjebał okupas.
Z tego co pamiętam, to tam było też, że w ogóle ta osoba wyprosiła, żeby w ogóle wynająć to mieszkanie, bo nie ma gdzie mieszkać tego i tak dalej. I że zapłaci z góry i potem się okazało, że nic z tego nie było, tak?
Mhm. A najgorsze jest to całe udawanie, co nie? I to błaganie.
No. Ojeju, jeju, no.
I jestem biedna, jestem coś tam, w ogóle przyjmijcie mnie, ja będę płacić. Po czym oczywiście od razu taka osoba nie płaciła. Jeszcze zostawiła mieszkanie w stanie strasznym, w ogóle jakby tam jakiś zwierzyniec przebiegł, brudne, już zasikane, w ogóle nie wspomnę, co tam jeszcze było.
No.
No i w ogóle co to ma być, co nie?
No, co to ma być?
W jakim świecie my żyjemy, żeby, wiecie, aż tak wykorzystywać prawo, no kurde.
No, masakra, masakra, nie?
<laughs> No. Czyli według mnie najgorsza rzecz, jaka w ogóle występuje w Hiszpanii, to jest właśnie to prawo okupas. A jeszcze inna rzecz, która też się nam nie podoba na Teneryfie, a która już wchodzi w życie, a będzie jeszcze bardziej nasilona od nowego roku, to jest to, że będzie płatne wejście do Parku Narodowego Teide.
No, ja strasznie nie mogę tego przeboleć.
I też nie.
I to nie będzie mało, słuchajcie, to będzie 25 euro na łeb, Emilka, dla nierezydenta. Jeśli tu przyjedziecie na wakacje, chcecie sobie iść w góry gdzieś tam w okolicach Teide, 25 euro od osoby za wejście na kupę żwiru.
Mogłabym to podsumować tak, że taniej będzie zostać w Costa Adeje i pić piwo w barze z Angolami, że to wyjdzie taniej niż wjazd na najpiękniejsze góry na środku wyspy z wulkanem, jakie istnieją.
Lubię pić piwo.
Pokażcie mi, jaki procent ludzi chodzi pieszo po szlakach stromych, które mają po 15 kilometrów.
No.
No wydaje mi się, że jednak jest to bardzo mały procent całego społeczeństwa.
I wydaje mi się też, że to są takie bardziej osoby często, które nie chcą wydawać jakichś dużych pieniędzy, które jeżdżą stopem i tak dalej.
Dokładnie, bo chodzą po górach.
No i będą tutaj pokrzywdzone niestety.
Właśnie, dlaczego takie osoby, które promują zdrowy styl życia, lubią chodzić po górach, mają zostać ukarane?
Myślę, że dużo tutaj negatywnych rzeczy żeśmy poruszyli, nie? Ale czy to wszystko takie złe jest w takim razie, nie?
Nie, no nie zawsze wiadomo, trzeba szukać pozytywów w każdej sytuacji.
Tak. Całe to bagno, słuchaj, mi się wydaje, jakie opisaliśmy, ma związek z czym? Z internetem, z social media, z całym tym szukaniem kasy, próbowaniem nabicia pieniędzy, nie?
No wiadomo, że czasy są takie, że każdy gdzieś tam na własną rękę chce sobie dorobić, no bo nie oszukujmy się, większość etatów ma stawki, wypłaty takie, a nie inne, że to po prostu nie wystarcza na takie normalne, fajne życie.
No, nie podoba mi się ten komentarz akurat, no nie zgodziłbym się.
Czemu? To jest prawda. Nie, to jest prawda. To jest prawda.
Bardziej mi chodzi o to, że...
To jest prawda.
Czyli co, uważasz, że ci ludzie mają na tyle duże ciśnienie, żeby dorobić, że muszą takich metod używać, żeby po prostu przeżyć, czy co?
Mhm. Tak, w 90% przypadków tak to wygląda. Innym przykładem jest, jak ktoś ma rzeczywiście biznes i musi co chwilę tych klientów pozyskiwać i ogłasza się na przeróżnych platformach.
Ale ja się nie zgodzę z tym, stara. No ale musi, co znaczy musi, słuchaj, jak ktoś zarabia 2, 3, 5 koła miesięcznie takimi metodami, to sorry, mi nie jest jego żal.
Mhm.
Nie będę z nim sympatyzował, że on jest zmuszony szukać klientów na fejsie, żeby sobie 5 koła zarobić, stara.
No, to też widzisz, zależy kto ile zarabia.
Nie mam sympatii do czegoś takiego, sorry, nie? Jakby ja tam jestem może zbyt skromną osobą, nie wiem, ale
No ale wiesz, założenia social media są takie, że jest tam, wiesz, wolny rynek i w ogóle, ale właśnie ustawione grupy są jakby przeciwko temu, nie?
syf tam jest. Syfem. No.
Bo jak grupa jakaś na Facebooku jest ustawiona, to to już wtedy nie jest wolny rynek. Jakby wracamy do początku tego odcinka.
Nie.
No.
No, bardziej zmierzam do tego, że poza tym całym internetem, jak spotkasz się z kimś, nie wiem, z innym Polakiem na Teneryfie, to ja mam jak najbardziej pozytywne przecież wrażenia, nie? Myślę, że mamy tutaj dużo znajomych, dużo fajnych znajomości i jakby jest to totalnie inne wrażenie na żywo, a w internecie, do tego zmierzam.
Mhm. No, ale a też co ciekawe, większość naszych znajomości z Polakami na wyspie wyniknęły z tego faktu, że właśnie mamy YouTube i jakby oni poznali nas na YouTubie, oglądając nasze filmy.
Mamy YouTube. Mhm.
Później wiadomo, spotkaliśmy się na żywo, no i okazało się, że to są fajni ludzie, więc jakby pod tym względem dla mnie też YouTube zawsze będzie number one, tą platformą, no bo już z filmów jakby widzicie, jacy my jesteśmy, jakie mamy podejście do życia i do świata, więc czasami to już jakby taki filtr jest od razu zrobiony, no i wtedy wiadomo, można jakby mieć tych znajomych, co rzeczywiście też będą mieli podobne spostrzeżenia.
Tak, dla mnie też. No. Tak, właśnie wydaje mi się, że te nasze filmy przyciągnęły podobnych ludzi, dlatego też poznaliśmy fajnych ludzi.
Mhm. Mhm. Zdecydowanie.
Bardzo mnie cieszy pod ostatnim filmem z El Tanque, po prostu 100% pozytywnych komentarzy, że ludzie byli zaskoczeni w ogóle, że coś takiego nagraliśmy, że im się to bardzo podobało.
Mhm. Ojejku, to było... Mhm. Tak. Bardzo dziękujemy za tak pozytywne komentarze.
I potem, no, słuchaj, dostawałem zdjęcia na WhatsApp, że w ogóle ludzie tam poszli, gdzie my byliśmy.
Naprawdę czytać je to była sama przyjemność.
Więc to było już najlepsze.
Jejku, tak, ja też dostawałam na Instagramie zdjęcia, że poszliście dokładnie na ten szlak, na którym byłam.
No.
Mhm.
Także jeśli podobał Wam się odcinek o El Tanque, mam dobrą wiadomość, robimy odcinek teraz o Icod de los Vinos, którego nagranie trwa już 3 tygodnie pod rząd.
Mhm. Tak. A będzie łącznie trwało około 5.
5. Będzie tam masa atrakcji różnych, nie do końca komercyjnych, część będzie płatna, ale będą to fajne rzeczy, to Wam obiecuję.
Mhm. Tak. Wspomnimy tam o takich miejscach i wydarzeniach, o których na ogół w ogóle prawie nikt nie mówi w internecie, że jest coś takiego na Teneryfie.
Mhm. No, także to naprawdę od nas wymaga dużo czasu, też trochę więcej pieniędzy niż zazwyczaj i też dlatego te filmy ukazują się teraz rzadziej.
Mhm. Tak, ale dzisiaj zdecydowaliśmy nagrać coś na szybko, żeby nie było takiej dużej przerwy, żeby coś wrzucić.
No.
Taki temat pod tytułem właśnie trochę narzekania, ale pod tym kątem, wiecie, my nie narzekamy na siłę, my po prostu komentujemy to, co nas wkurza.
Kontrowersyjny trochę.
Też weźcie to pod uwagę.
Ja myślę też, że Emilka, my chcemy to zmienić.
No.
Moim zdaniem ta cała warstwa social media w Polonii Polskiej jest do wymiany.
Tak.
Dlatego mamy tą swoją grupę, gdzie nie ma tej cenzury i tak dalej.
Mhm.
Zapraszamy Was serdecznie. Dla mnie to trochę tak, nie?
Mówisz jak taki youtuber z misją teraz. <laughs> Patrzcie, jak się wkręcił, patrzcie, patrzcie.
<clears throat> Bo ja bym chciał ten cały beton, co był, te wszystkie jakby wojenki prywatne między sobą, ja bym chciał to wszystko wypierdolić na śmietnik i żeby żaden polski turysta, który chce przyjechać na Teneryfę, nie miał z tym absolutnie nic do czynienia.
Mhm. Mhm. Tak. My stoimy daleko od wojen, tak jak wspominałam wcześniej.
No.
Możemy mieć postronne podejście do całej tej otoczki, bo youtuberzy, my komentujemy rzeczywistość. To jest nasze zadanie, tak?
Tak.
Jak coś się nam podoba, to to podkreślamy, wspieramy, chodzimy w takie miejsca. Jak coś nam się nie podoba, no to od razu to mówimy, no bo wiecie, po co udawać? YouTube ma być jakby bardzo autentyczny.
No. Tak.
Mhm.
Co jeszcze chciałem powiedzieć?
I z takim przesłaniem, że YouTube ma być autentyczny, chciałam zakończyć.
To jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze chcę dodać. Jeszcze nie zakończysz, bo ja chciałem tylko podkreślić, że my nie jesteśmy przeciwni polskim biznesom.
<laughs>
Myślę, że wielu z Was znajdzie miejsce na naszym kanale. Prędzej czy później chętnie, nie wiem, pokażemy Was, co robicie i tak dalej, ale to nie może ograniczać głosu innych, tak?
Tak, i to też nie może nas ograniczać.
I też, że nasza playlista atrakcji na Teneryfie będzie zawierała zarówno wycieczki zorganizowane, jak i miejsca niekomercyjne, takie, które sami Wam pokażemy. Póki głos mi nie wróci, głównie dalej będziecie widzieć na kanale Emilkę. Jak wróci mi głos, pewnie będziemy robić więcej rzeczy mówionych, jakichś konwersacji i tak dalej.
Ale dobrze jest.
Ale będzie dobrze, także dzięki wielkie za obejrzenie i do zobaczenia.
<laughs> No. I trzymajcie się do następnego.
Na razie.
<laughs>
Coś takiego, nie?
No.